Słuchajcie, kochani, polecimy od razu, bo już mam dźwięk podłączony, tak? Tak. Dobra, słuchajcie, kochani, od razu polecimy sobie to z małym tournée, jeżeli chodzi o Invest Cuffsy. Jest to wydarzenie typowo, typowo biznesowe. Są tu firmy, że tak powiem, od Forexów, przez banki, przez, no właściwie tu macie całą śmietankę biznesową w Polsce. I zrobimy malutkie tournée, co, kto, co, gdzie jest, kto jest, jak jest. No i, że tak powiem, co ciekawego możecie tutaj znaleźć, tak? Być może będzie to zachęta dla Was na, że tak powiem, na przyszłe tutaj odwiedzenie nas, że tak powiem, tak? Teraz tak, mamy tutaj grupy maklerskie. Maklerzy też muszą być, oczywiście. Mamy tutaj relacje rynku, czyli mocno, mocno już inwestorsko. Mamy tu PWN. Mamy po naszej lewej, pokaż Marcinku tutaj Gears Money Club, ale to nie będzie widać, nie? Tu mam trampki na giełdzie, tutaj chyba podejdziemy, później pogadamy. Zobaczymy, co to jest, jak jest i tak dalej. Polećmy dalej. Bo tego akurat nie kojarzę. To jest będzie dużo rzeczy, słuchajcie, których nie będę ogólnie kojarzył, bo po prostu siedzę głównie w krypto, nie? Po lewej stronie mamy metamorfozę finansową. Zobaczmy, co też tutaj widzę, jakiś partner, też pewnie grupa finansowa, też trzeba sobie to zerknąć. Zobaczymy, wiecie co, na pewno będzie oryginalnie, na pewno będą jakieś wywiady, których się nie spodziewacie, nie? Bo nie będziemy się ograniczać tylko do krypto. Dalej mamy coś związane. Chodź, tam pokaż, pokaż. Chodź, Łukaszku. Tutaj mamy sekcję gamingową. Avatrade, jak widzicie, można sobie przetestować, na pewno będziemy testować. No, że tak powiem, nie wiem, kto będzie lepszy, czy ja, czy Łukasz, ale postawimy kamerkę, nagramy, zobaczymy, kto będzie zwycięzcą, ale symulator całkiem fajny i na pewno fajna odskocznia od branżowych gadek, że tak powiem, tak? Lećmy dalej. Mamy Cashify, tam dalej, nie wiem, podejść, Łukaszu, jeszcze tam na chwilkę? Chodź, jeszcze podejdziemy. O, tutaj mamy projekt Cashify, który będzie miał bodajże jutro chyba, czy pojutrze swój event, a którego jestem ambasadorem, także generalnie tutaj projekt nam znany, nie? Lecimy dalej, chodź. Będziemy tutaj ten. Dobra, lećmy, lećmy, zobaczymy, co to jest. Nie chcę wyjść tutaj na, że tak powiem, żarty Janusza, ale patrząc, jak widzieliście pewne urywki i rozglądacie się dobrze po materiałach, to jest na pewno miło dla oka, jest na pewno miło dla głowy. Dla oka to nie komentujcie. <laughs> Wiadomo.
O. Tutaj mamy akurat rzeczy, których nie kojarzę. Nie wiem, czym to jest. To jest chyba deweloperka typowo. Ale tutaj mamy, słuchajcie, chodź, chodź, zobacz. Nie wiem, tu mamy AxiTrade, nie wiem, o co chodzi, widzę, że partnerstwo z Manchesterem City. Zobaczymy, co będzie ciekawego. A tutaj mamy projekt, o którym wam wspomniałem już na jednym z materiałów. To była taka wskazóweczka od tego. To jest projekt zasilany przez GameSwift, jest to gra MMORPG. I to może być całkiem, całkiem ciekawy temat. To nie jest porada inwestycyjna, ale wiesz, dobra, idziemy dalej. Tu chyba mamy ogólnie w większości projekty krypto. EventX, Forex Club. Mamy tutaj CMC Markets. Zobaczymy, co tu jest. Mamy tutaj Shitcoins Club. Przejdź tu na prawej. No to coś już z naszej dziedziny, Shitcoins Club, Spanksy i tak dalej, i tak dalej. Podejrzewam, że to jest kantor, tak mi się wydaje. I tutaj mamy FintOK. Podejrzewam, że generalnie też tutaj kwestia krypto, znaczy może temat kryptowalutowy, sorry, bo wybiłem się trochę z pantałyku. Mamy XTB po lewej, też myślę, że on całkiem znany, jeżeli chodzi o trading. Mamy po prawej Portu. Mam nadzieję widzieć Portu akurat. Ale też powiem wam szczerze, ciężko jest się wypowiedzieć o niektórych tematach tutaj, bo to nie jest typowy event związany z krypto, nie? I tutaj, że tak powiem, może być troszkę ciężko. Mamy brokerów. Reprezentacja brokerów tu mocno stoi. Mam nadzieję, że... O, Freedom 24 korzystałem. Tutaj kojarzę, co to jest brokerek. Jak kojarzycie, pewnie to były akcje afiliacyjne. Mamy mBank, mamy PKO. Mamy tutaj GPV, czyli jakąś grupę kapitałową typowo. No. Przepraszamy, przepraszamy. O. Tutaj również Noble Securities. I chyba dalej już jest strefa... A nie, po lewej stronie jeszcze mamy, Łukasz. Mamy Noble Securities, też domy maklerskie się tu ogłaszają. Tylko to jest pytanie, czy... Tam mamy chyba strefę VIP, wiesz? Tam jest zamknięte, jak patrzyłem po tych. Tam dalej, dalej. Teraz... Tak. Teraz tam, czyli na górę, nie?
Kojarzysz tego kusa? Gadałem z nim rok temu. Strasznie gadatliwy, jeszcze bardziej chyba niż ty, nie?
Tak? No to makaroniarz, dobrze, makaroniarz nam trzeba. Tutaj z tego, co widzę, mamy... Tak? No to... Będziemy lepsi, my będziemy lepsi, będziemy najlepsi w Polsce. Mamy Zonda Krypto, do których na pewno przyjdziemy, popytać się o kilka rzeczy, kilka kwestii odnośnie przejęcia przez właściciela, który jest chyba bodajże Rosjaninem. Nie to, że politycznie, ale tu polecimy grubiej. Mamy ARI 10, z ARI 10 jesteśmy umówieni na wywiad. I mamy, no i piłeczka jest. I mamy InstaForex, a tutaj podejdziemy z polecenia, bo, że tak powiem, nas ktoś tutaj przysłał, mój znajomy dobry, więc też tutaj, że tak powiem, odwiedzimy sobie punkty. Dobra, Łukaszku, lecimy na górę.
Leć, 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 leć. Mnie nie musi być widać, wystarczy mój głos. Zresztą na mnie to się tutaj wszyscy napatrzą i tak na kanale, także myślę, że jak się na mnie nagapicie, to wam starczy. Zwłaszcza, że ostatnio tylko wywiady i wywiady i teraz też będą wywiady, także... I pamiętajcie, że mamy NBX w maju, więc też będą wywiady. Tu mamy Trading Battles. Tutaj też na pewno podejdziemy, dowiemy, co to jest. Mamy jakiś Bitfold. A, tam jest jakiś wywiadzik.
Portfel od Gancarza.
Od Gancarza Bitfold. A czym się zajmuje Bitfold?
Portfel krypto.
Okej. No to na pewno podejdziemy sobie pobajerzyć, wywiad zrobić.
A nawet tu stoi.
Co?
Nawet tu stoi.
A, nie wiem, ja go nie znam, jakby, ja kojarzę nazwisko, ale jakoś wiesz. Dobra, lecimy dalej, bo tu widzę, że tu już o! Tu jesteśmy, powiem wam szczerze, chyba w domu. My jesteśmy w domu, bo tu jesteśmy stricte w krypto. Tu jest to, co dogryzki lubią najbardziej. Outer Life, o którym się odnosiłem już niejednokrotnie na materiałach, podejdziemy pobajerzyć, nie? No. Mamy tu GameSwift. GameSwift też znacie bardzo dobrze, zwłaszcza, że jest ambasadorem. Dużo jest u mnie na samym Twitterze tematów GameSwiftowych. Tutaj mamy rzeczy związane z Mike'iem Satoshim. A Mike'a poznałem tam jakoś pobieżnie, więc tutaj ciężko się odnieść, ale na pewno można podejść, pogadać. No to widzicie, że tu są dzikie, dzikie tłumy.
Tam same błędy to były obsłużone, ale nie.
Lećmy dalej. Lećmy dalej. Mamy tutaj oczywiście krypto ekipę. O, mamy tam Maćka Tomczyka i całą spółkę. Ja na pewno sobie podejdziemy do nich pogadać, bo to oczywiście, no, dobre ziomki są. <laughs> No, dobre ziomki są. Sorry, tak trochę chaotycznie, ale tutaj będziemy. Tu mamy Cashify, tak jak wam wspomniałem, to do Cashify'a też sobie podejdziemy. Zrobimy tak, że tak powiem, brandowo, ambasadorsko troszkę. Tu mamy mennicę kapitałową. Akurat to jest fajny temat, który też, że tak powiem, pobieżnie mnie interesuje, bo zwłaszcza złoto, srebro, kruszce szlachetne. Co my dalej mamy? Mamy Kaspra. Kasper tutaj też jest z nami. Będzie pewnie Maciek Wapniak, z którym jestem umówiony. To na pewno sobie też z nim porozmawiam <laughs> na temat shitcoinów, a właściwie nowego projektu związanego z shitcoinami. Mamy tu Comparic, mamy tutaj Simersive, Asseco. Asseco kojarzę z nazwy, nie kojarzę mocniej. Jakiś Games Fund jest, konkurencja być może dla GameSwiftu, być może. No i tutaj raczej mamy CD Action mamy. Akurat ja darzę mocnym sentymentem tą gazetę, więc tutaj złego słowa nie dam powiedzieć. No i tu głównie już mam jakieś rzeczy związane. To i co?
Tam dalej.
Tak, dalej to jest dla VIP-ów, a my mamy tutaj już takie stricte, przepraszam, też jakieś projekty, które na pewno sobie tutaj pogadamy, obejrzymy, zobaczymy, co to jest. Może wprowadzenie jest trochę delikatnie chaotyczne, słuchajcie, ale generalnie po prostu jest tu tyle rzeczy, a no ja nie znam połowy z nich, nie? Chodźmy na teraz. Może nie przy krypto, ale kurczę, tutaj przy innych rzeczach to jak najbardziej, nie?
O, piękne widoki krakowskie. To tam ten, jak sprzedam wszystkie swoje airdropy podczas szczytu drugiego, to tam zamieszkamy. Zapraszam na imprezę. No, dobra. Dobra, kochani, co? I myślę, że tyle, jeżeli chodzi o słowo wprowadzenia.
Jeszcze góra i...
A, jeszcze góra jest.
A nie, to dobra, to na górę pójdziemy innym razem, bo tam
A tam coś się dzieje w ogóle na górze?
Tam jest jeszcze zagłębienie krypto dalej.
A to chodźmy póki dalej. A gdzie jest zagłębienie? A to, a dobra. Wiecie, to przepraszam was, ale ja jestem na evencie na Invest Cuffsach to w Krakowie pierwszy raz. I nie ukrywam, jest trochę tutaj, no, nowości, po prostu no, nowe miejsce. A tam przy poprzednich też byłem, wiesz.
Zobaczymy, jak sala.
Sprawdźmy, jak sala wygląda. Ślicznie?
Tylko że wyobraź sobie, że akurat jest w miarę przewidywalna sytuacja, bo
Na co warto zwrócić uwagę, gdy patrzymy na instrumenty oparte o szeroki rynek surowcowy?
O kurde, patrzcie.
Przede wszystkim o jaki indeks są oparte. I tutaj jest jeden problem z takimi ETF-ami, które są oparte o szeroki rynek surowcowy, a ten problem jest taki, że bardzo często one są w dużym stopniu oparte o rynek surowców energetycznych, bo niestety indeksy surowcowe są też bardzo mocno skupione na rynku surowców energetycznych. Są takie indeksy surowcowe, które mają na przykład 38% surowców energetycznych w sobie. Więc tak naprawdę to, jak chodzi rynek ropy naftowej, bardzo często sprawia, że bardzo często ma ogromne przełożenie na to, jak chodzi cały indeks. I reszta surowców często ma dużo mniejsze znaczenie. Ba, nawet są takie indeksy, które mają 70% surowców energetycznych w sobie. I więc tutaj na pewno jest takie największe wyzwanie związane z ETF-ami surowcowymi na szeroki rynek surowców, że one zawsze będą trochę bardziej oparte o surowce energetyczne i musimy się z tym liczyć. I to oczywiście też oznacza nieco większą zmienność na ogół.
Dobra, chodź. Chodźmy. Nie będziemy im przeszkadzać.
Dlaczego właśnie bardzo często wielu inwestorów, którzy zaczynają swoją przygodę z ETF-ami surowcowymi, zaczyna od giełdowego
Chodź, chodź.
Wiesz co, Zonda kiedyś na pewno nie miała handlowanych, wiesz?
No, jak widzieliście, fajnie w ogóle, powiem wam szczerze, że wygląda to bardzo mocno imponująco według mnie. Sala taka sala, co aula właściwie. To co teraz? Panie byczku, do góry, do góry, do góry. Siema. Podejdę później pogadać. Oła. Dobra, to co? No to świetnie.
Jeszcze nie wiesz, to ja jestem.
Dowiem się. A ja, mąż Ani? No to już słyszałem, że wiesz. Chodź, no i na górę lecimy, tak? No mówiłem, że to będzie trochę takie, wiesz. Dobra, chodźmy, chodźmy.
No to wracamy się na miejsce startu, wręcz prawie. Może nie dokładnie, ale prawie. No.
Tam, gdzie jest tutaj na tej pierwszy kibel, jest zagłębienie kryptowalutowe.
No. Okej, a na górze? Nie wiem, co jest na górze. Zobaczmy, czy coś jest na górze.
Jeśli ktoś wytrwał do końca, no to
No, jeżeli ktoś wytrwa akurat nasze wprowadzenie, zobaczy resztę.
zobaczy resztę.
Nie, zobaczymy, wiecie co mówię, bo tak jak wam wspomniałem, generalnie... Dobra, miałem nie używać tego słowa. Słuchajcie, po prostu... No więc ja tu jestem pierwszy raz, Łukasz jest akurat, czyli tutaj nasz Sancho Pancha, kamerzysta, jest tu drugi raz, on troszeczkę bardziej mniej więcej wie, jak to wszystko jest pobudowane, jak jest sprowokowane. Dla mnie to jest delikatny chaos. Crypto Community Conference było oczywiście o wiele mniejsze, a tu mamy już event o wiele większy i tutaj się, że tak powiem, dzieje, nie? Zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze ciekawego. Tu mamy ESG Startup Women Invest, strefa inwestora indywidualnego. Zobaczymy, zobaczymy. Nie samym krypto człowiek żyje. Zobaczymy, co tu dobrego mamy. Dobra. O, sorry. Pardon. Nieruchomości, nieruchomości. Tu mamy agendę całą. Łukaszku, pokaż. A nie, dobra, bo nie będzie widać. No, bo to zaraz. Chciałem z drugiej strony, pokaż tam salę może. Tutaj jak przy każdym takim evencie mamy oczywiście wywiady, wykłady, wszystko, wszystko, no, po prostu wszystko, co się da. O, tu jakiś ciekawy projekt był tutaj. I polecimy sobie dalej. Widzę, że event jest bardzo mocno rozbudowany. Powiem wam szczerze, tutaj trochę jest...
Inwestora indywidualnego.
Jesteś inwestorem indywidualnym, Łukaszu? Co?
Niestety jeszcze tak.
Jeszcze branża medialna to już w ogóle to jest, wiesz... Mamy MPay, dobrze znany z zakupów generalnie biletów, <laughs> jak dojadę oczywiście.
I ostatnio z pewnej afery.
Tak? Była afera z MPay? Nie wiem, nie słyszałem. To może...
No KNF tam wytoczył im.
Ale KNF to wszystkim wytacza. Oni mają przecież problem. Ale mamy o Game Parik. Ciekawie. Dobra, zobaczymy, co tu będzie dalej.
Tam możliwe, że było grubiej, bo...
No. Dobra, chodźmy sobie dalej. O kurde, panie. Dobra, znaczy dalej, wracajmy, bo to...
I chwilę tak.
Przepraszam, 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 przepraszam.